Czy wiedzieliście, że Cesarstwo Rzymskie zostało dosłownie wystawione na aukcję jak zwykły towar? W roku sto dziewięćdziesiątym trzecim naszej ery Gwardia pretoriańska zamordowała cesarza Pertinaxa, a potem zrobiła coś niewiarygodnego. Ustawili blok aukcyjny przed swoim obozem i zaprosili bogatych Rzymian do licytacji o tron cesarski. To nie była metafora. Dosłownie sprzedawali imperium najwyższemu oferentowi. Didius Julianus wygrał, oferując dwadzieścia pięć tysięcy sestercji każdemu pretoriańskiemu strażnikowi. W dzisiejszych pieniądzach to równowartość miliarda dolarów. Była to formalna aukcja z oficjalnymi warunkami płatności i licytacją. Julianus rządził zaledwie sześćdziesiąt sześć dni, zanim Septymiusz Sewer pomaszerował na Rzym i go stracił. Ta jedna aukcja udowodniła, że potężne Cesarstwo Rzymskie stało się jedynie nagrodą dla tego, kto zapłaci wojsku najwięcej. To był początek całkowitego politycznego upadku imperium.